Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi moja rodzina.
Cześć!
Cześć!
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia pysznego, wilgotnego i puszystego ciasta czekoladowego.
Uwielbianego przez dzieci.
Tak, pyszne.
Zostańcie ze mną i obejrzyjcie film. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapkę w górę pod filmem. Pod filmem znajdziecie link do bloga, gdzie będą podane wszystkie składniki, które zostaną użyte do przygotowania tego przepisu. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Do naszego ciasta czekoladowego będziemy potrzebować mąkę, ja mam orkiszową, możecie ją zastąpić zwykłą mąką pszenną, kakao, ksylitol lub inny słodzik, cukier erytrytol, ocet, tutaj jest soda i proszek do pieczenia, śmietana, mleko roślinne, dżem, olej.
A jaki dżem?
To jest jabłkowo-gruszkowy, w sumie taki mus. Foremka, w której upieczemy nasze ciasto czekoladowe. A na naszym kanale znajdziecie już ciasto czekoladowe z całymi gruszkami. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
A ta miska po co ci jest potrzebna?
Do mieszania składników. Ale się czepiacie. Zanim zacznę, chciałabym podziękować za wszystkie miłe komentarze, które znajdują się pod filmami i za ostatni komentarz dla pana Bruno, który napisał, że mu bardzo smakowała sałatka z kiszonego buraka. Zanim zacznę mieszać składniki, to możemy sobie już włączyć piekarnik, żeby się nagrzał na sto osiemdziesiąt stopni. Już jestem. I musimy mieć dwa naczynia. W jednym mieszamy suche, a w drugim mokre. Do mąki i kakao wsypujemy sodę i proszek i dokładnie mieszamy. A ja Was zapraszam do zrobienia pysznego crumble ze śliwkami, póki jeszcze właśnie są śliwki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jeśli nie wyświetlają Wam się karty, to na dole pod filmem są linki do przepisów, które tutaj podaję, które polecam.
Suche składniki wymieszane, więc bierzemy się za mieszanie mokrych. I tak, dodajemy śmietanę, wlewamy olej, mleko roślinne, ksylitol i dżem.
Mama, a mam pytanko. A czy mogą być inne dżemy?
Mogą być inne dżemy.
Jakiekolwiek?
Tak.
Jakie co? Jakie się lubi?
Jakie się lubi lub jakie się ma w kuchni. I ocet. I mokre składniki teraz mieszamy.
Tak jak suche.
Tak jak suche, dokładnie. A jeśli lubicie domowe ciasta, to zróbcie ciasto bananowe. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Słuchajcie, jeśli lubicie ciasto bardziej słodkie, to dodajcie więcej ksylitolu, cukru, co tam po prostu dodajecie i używacie w swojej kuchni. Ok, wymieszane mamy już mokre składniki, więc dodajemy suche. No, się łyżka topi.
Myszka się topi.
I teraz w miarę szybko mieszamy, nie za długo, tylko żeby się składniki połączyły. Co prawda nie ma jeszcze tłustego czwartku, ale pączki możemy piec, kiedy tylko zapragniemy je zjeść. I zróbcie pyszne mini pączki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Składniki są już wymieszane. Przekładamy je do foremki. Ja mam taką właśnie foremkę z dziurką, którą wcześniej należy posmarować i wysypać albo mąką, albo bułką tartą.
To masz dwie chętne do wylizania łyżki.
Tak, już słyszę.
Ja miskę. Ja miskę. Ja...
Wyrównujemy dobrze ciasto.
Ja chcę wylizać miskę. Ja też miskę.
No to miska się nie podzieli na pół. Jedna będzie lizać łyżkę, a druga miskę.
Nie, obie wyjdziemy y, miskę. Ja i tamtą miskę. Ja też.
Dobrze, już wyłączcie to.
Ciasto jest już gotowe. Wystarczy teraz włożyć do piekarnika. Już mi to właśnie nie będę musiała myć, bo wszystko mi znika. Piekarnik, tak jak mówiłam wcześniej, nagrzewamy na sto osiemdziesiąt stopni i ciasto wkładamy teraz do gorącego, nagrzanego piekarnika i pieczemy czterdzieści pięć minut lub do tak zwanego suchego patyczka. Po prostu musicie sprawdzić, jeśli się patyczek nie klei, to znaczy, że jest upieczone. Czas musicie dopasować do własnego piekarnika. I teraz wędrujemy z ciastem.
Ja mam pytanie, bo mówię, że ciasto jest mokre, to jak patyczek może być suchy?
Ja, jak się upiecze, to patyczek będzie suchy.
Przy okazji kamerzystki już uciekły.
Dzieci już uciekły, został za kamerą już tylko Mariusz. A my widzimy się za czterdzieści pięć minut, jak ciasto się upiecze. I chcę się Was zapytać, czy piekliście kiedyś ciasto z jakimś warzywem? Jeśli nie, to zróbcie właśnie ciasto z dynią i skórką pomarańczy. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
A kiedy zrobisz przepis na kapustę kiszoną w cieście?
Nie słyszałam o czymś takim.
Ciasto z kapustą kiszoną.
Do zobaczenia za czterdzieści pięć minut. Ciasto upieczone. Zdejmujemy rant tortownicy. Ojej, jaki gorący.
Mm, ładnie pachnie.
I jak wystygnie, to wyjmujemy z tej foremki. A Wy zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, jakie jest Wasze ulubione ciasto. Ciasto, gdy całkowicie wystygnie, możemy polać rozpuszczoną gorzką czekoladą lub posypać pudrem. To już wybór zostawiam Wam. Ciasto jest już wystudzone. Ja sypię pudrem z ksylitolu, ale możecie również polać rozpuszczoną czekoladą gorzką.
Chcecie zobaczyć, jak Chcecie zobaczyć, jak ciasto wygląda w środku? Mam rozkroić? To zaczynamy. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam Was do zrobienia rogalików maślanych i ciasteczek owsianych. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Pa! Kliknijcie subskrypcję.